Szkoły numer 1, adwokacji, górale i wśród najmłodszych chojnowian także burmistrz miasta. I wraz z rodzicami maszerują dzieciaki. Duże, duże brawa. Okazja, tak jak mówiłem wcześniej, aby fotografować, aby uwieczniać. Kolejni nasi młodzi bohaterowie, to już chyba jest przy szkole numer 3. Tak, przy szkole numer 3. Teraz przechodzi. Różnorodność strojów przeogromna, aż nie sposób tego chyba opisać. A ja już widzę, że z ulicy Chmielnej wyłania się szkoła podstawowa numer 3 imieniem Marii Konopnickiej w Chojnowie. Szkoła prezentuje nam stroje sprzed 200 lat z zauważanymi wówczas w modzie silnymi wpływami średniowiecza. Widzimy piękne księżniczki i ich damy w efektownych, bogato zdobionych sukniach. Są też królewicze, paziowie oraz dzielni rycerze w pełnym rynsztunku i w barwach bojowych. Za tą grupą zmieniamy czas. Maszerują przeciwnicy wojny i orędownicy wolności, czyli dzieci i kwiaty z szóstej i siódmej dekady XX wieku. Długie włosy, kolorowe koszule, szerokie spodnie to czasy festiwalu Woodstock, Jimiego Hendrixa i Janis Joplin. Na koniec wreszcie zabiera nas szkoła w przyszłość i tam mamy czasy już takiej właściwie science fiction. Człowiek wtedy wiele czynności, tak to widzą nasi uczniowie ze szkoły numer 3, będzie powierzał maszynom. Z codziennością w domu i na ulicy będą roboty, a ich właściciele będą nosili wygodne ubrania uszyte z inteligentnych tkanin, dostosowujących się do pogody i chroniących ludzi przed upałem albo chłodem. Dziś mamy upał, więc takie ubrania chroniące byłyby ekstra. A to już przed Państwem szkoła numer 4. Czwórka to szkoła na dobry początek. Istnieje już 28 lat, jest znana w środowisku z tego, że promuje uzdolnienia i zdrowy tryb życia. Ma wiele osiągnięć związanych z tymi dziedzinami, posiada nowoczesną i rozbudowaną bazę dydaktyczno-sportową. W szkole od lat zajęcia pozalekcyjne, muzyczne, taneczne, teatralne, sportowe oraz związane z różnymi przedmiotami nauczania. Do tradycji szkoły należy przedstawienie dzieci rodzicom, w którym prezentują się wszystkie zespoły artystyczne działające w szkole, dolnośląskie spotkania teatralne, organizacja corocznych mistrzostw, dolnośląskich mistrzostw MTB w kolarstwie górskim młodzieży szkolnej, zawody pływackie, które także tam są organizowane, wreszcie kontakty z miastami partnerskimi, czyli zarówno z Egelsbach, jak i z Sommerfeld. Na tydzień szkoła zaprasza na sobotę popołudnie z czwórką, a mija nas w tej chwili gimnazjum numer 1.
Czyli gimnazjum imieniem Jana Pawła II. Tradycje szkoły sięgają czasów średniowiecza. Widzimy damy i rycerzy. To są pierwsi absolwenci chojnowskiej jedynki. To oni budowali chojnowski kościół i wasze tkacze, dlatego dumnie prezentują dziś nasze najpiękniejsze zabytki. To oni bronili granic naszego miasta, oddając strzały z armaty. Mam nadzieję, że huknie raz jeszcze. Dziś również ciągną swoją kolubrynę. A teraz spójrzcie Państwo na naszego przystojnego tkacza, tak mi tu zapisano, to także absolwent jedynki. Jemu zawdzięczamy rozwój tkactwa w Chojnowie. Idzie z nimi też kat. To nie jest absolwent jedynki. Przygarnęli go odkąd po wysiedleniu z domu kata został bezdomnym. Za bracią rycerską podążają współcześni uczniowie gimnazjum, to sportowcy. O jednego z nich stara się Atletico Madryt, a Real podbija stawkę. Widzimy też gitarzystów. Gdzież są gitarzyści? Mają za sobą wielokrotne bicie rekordu Guinnessa na wrocławskim rynku, a w przyszłym roku zobaczymy ich w Sopocie na festiwalu Kontrtrendy. Wśród uczniów maszerują również nauczyciele. Tak, tak, to ci, co tak lubią śpiewać i tańczyć. No i są tacy szczęśliwi. Myślę, że będzie o co chodzi. Ostatnia próba gimnazjalistów z jedynki to nasza przyszłość. Na początek modele i modelki. Dziewczyny prezentują kolekcję sukien utkanych z materii kosmicznej, a panowie zimowe peleryny z księżycowej wełny. Korowód jedynki zamyka pokaz najnowszych modeli dalekobieżnych rakiet turystycznych, a autorami są oczywiście młodzi konstruktorzy z gimnazjum nr 1. Pokaz wspierają również Marsjanie, którzy zostali tu zaproszeni i z roboczą wizytą do jedynki akurat przylecieli.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Ciągle jeszcze.